Sięgnęliśmy dla Polski przede wszystkim i dla siebie złoty medal Mistrzostw Świata, gdzie co roku gdzieś tam o nim marzyłem od dziecka. W końcu go mam w rękach. Myślałem i miałem nadzieję właśnie, że to będzie jeszcze lepszy rok i wszystkie starania i wszystkie przygotowania poszły właśnie w bardzo dobrym kierunku i udało się przywieźć dopiero tak dobrą sprawę można powiedzieć trzeci medal złoty dla Polski na żużlu, co było to dla mnie niesamowitym przeżyciem i nawet jak teraz mówię, to ciarki mi troszkę wychodzą, bo na pewno ten dzień zapamiętam do końca życia, tak jak można zobaczyć też tutaj duża radość w całej rodzinie, w całym teamie i w takim gronie moim i gdzie potem jeszcze 19 rok pamiętam z plebiscytu sportowego, gdzie zostałem najlepszym sportowcem Polski. To było takie naprawdę po takim roku wisienka na torcie, tak na dobrą sprawę i generalnie 19 rok był niesamowitym rokiem i na pewno do końca życia ten rok zapamiętam z poszczególnymi właśnie takimi różnymi wydarzeniami, bo to był naprawdę piękny rok. Kiedyś mnie złapał za ramię i jak on właśnie w 2010 roku był mistrzem świata, też po wspaniałym sezonie złapał za mnie za ramię i młody, ty to zrobisz to samo, tylko trochę czas ci skrócę. I faktycznie przypomniałem mu te słowa po finale Mistrzostw Świata w Toruniu w 2019 roku. Mówię, panie Tomku, zostało to zrobione i faktycznie ten czas został skrócony. On mówi, bo jak ja mówię, to tak jest i wiadomo, że to już pół żartem, pół serio, ale niesamowite właśnie takie rzeczy są, gdy się po czasie wspomina, bo to naprawdę wszyscy dookoła widzą końcówkę, tak? Fajnie, wygrał, pojechał, aczkolwiek wiem od środka, ile to należy się poświęcić w danej dyscyplinie i pasji, żeby po prostu osiągać te największe cele. Głównych rywali można naprawdę wymieniać na palcach dwóch, trzech, czterech dłoni, bo wszyscy stając do zawodów, stając pod taśmą, każdy chce wygrywać. I to naprawdę małe detale nieraz decydują o tym, kto na końcu jest najlepszym zawodnikiem i żadnego rywala nie wolno lekceważyć, po prostu trzeba się skupić na sobie, robić wszystko to, co uważasz za słuszne w danym momencie i po prostu korzystać z tego, ile się da w danym dniu, żeby po prostu zobaczyć, jaki będzie koniec roku.
Sam jestem ciekawy, jak to właśnie będzie wyglądać. Na pewno z perspektywy takiej, gdy masz pierwszy dzień dobry i drugi będzie na tym samym torze, może to pomóc, choć niekoniecznie. Większy problem może być taki, jak w pierwszym dniu jest coś nie tak i masz mało czasu na zmianę silników, zmianę różnych rzeczy, które nie funkcjonują. Może być to małe, aczkolwiek też może być to plusem, że z dnia na dzień, dzień do dnia nie jest równy i można te zmiany szybko wprowadzać i mogą zadziałać, ale tak jakby nie muszę. Sam jestem ciekawy, jak się to potoczy, jak to będzie wyglądało. Będą też turnieje bez treningów, bez czasowych numerów, będą numery losowane. Trochę tych zmian jest, wiadomo, mamy specyficzny rok, ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu wyciągnąć z tego roku, ile się da.